Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję bardzo za zaproszenie na kolejne forum gospodarcze TIME. Chciałbym Państwu przybliżyć problematykę funduszy unijnych na lata 2021-2027. Fundusze te będą mogły być wykorzystywane przez różnorodne grono beneficjentów. Będą to fundusze w postaci dotacji, jak i zwrotnych instrumentów wsparcia. Wsparcie w obszarze cyfryzacji będzie skoncentrowane na budowie sieci szerokopasmowych, transformacji przemysłowej, cyfryzacji usług i kompetencjach cyfrowych. Ponadto celem będzie wzrost produktywności polskiej gospodarki, będzie finansowana automatyzacja, robotyzacja, poprawa dostępności usług publicznych oraz poprawa innowacyjności i produktywności przedsiębiorstw. Warto też wskazać na projekty z obszaru energetycznej efektywności gospodarki, transformacji energetycznej w kierunku zielonej gospodarki, oczywiście rozwoju infrastruktury transportowej. Wspierany będzie, tak jak dotychczas, rynek pracy, rozwój kompetencji, w tym kompetencji odpowiadających potrzebom nowoczesnej gospodarki. Tutaj mam na myśli przede wszystkim kompetencje cyfrowe, zarówno na rynku pracy, jak i w edukacji. Finansowana będzie również poprawa efektywności jakości ochrony zdrowia, w tym projekty e-zdrowotne. Najważniejszymi źródłami funduszy unijnych dla Polski będzie umowa partnerstwa, Krajowy Program Odbudowy i środki z programu REACT EU. I tutaj przybliżę Państwu już w większych szczegółach, jak będzie wyglądało to finansowanie. W ramach umowy partnerstwa Polska otrzyma blisko 76 miliardów euro i tutaj będziemy finansować, czy będą finansowane podobnie jak w tej perspektywie programy operacyjne, między innymi program cyfrowy o wartości ponad 2 miliardów euro, program wspierający, finansujący innowacyjność i przedsiębiorczość o wartości ponad 8 miliardów euro, program Edukacja Rozwój skierowany między innymi do kompetencji cyfrowych o wartości ponad 4 miliardów euro. Największy program, program infrastrukturalny o wartości 25 miliardów euro.
No i oczywiście regionalne programy operacyjne z całym wachlarzem wsparcia, również wsparcia na rzecz usług cyfrowych i kompetencji. Każdy z tych programów, jak powiedziałem, będzie w mniejszym lub większym zakresie finansować cyfryzację, której znaczenie w warunkach pandemii znacznie wzrosło. Kolejnym ważnym i bogatym źródłem będzie Krajowy Plan Odbudowy. Jest to zupełnie nowy instrument, który nie ma swojego poprzednika, tak jak programy umowy partnerstwa. Tutaj na Krajowy Plan Odbudowy w części dotacyjnej mamy otrzymać blisko 24 miliardy euro i w części pożyczkowej 34 miliardy euro. W ramach tego planu odbudowy finansowane będą takie obszary jak transformacja cyfrowa. Tutaj będą finansowane reformy takie jak zapewnienie powszechnego dostępu do szybkiego internetu i rozwój infrastruktury sieciowej, więc podobnie jak w przypadku polityki spójności dotychczas będziemy mieli kolejne źródło finansowania infrastruktury sieciowej. Będą finansowane e-usługi w gospodarce i administracji i do tego dojdzie jeszcze finansowanie cyberbezpieczeństwa systemów informacyjnych. Wartość tego bloku w ramach KPO to ponad 3 miliardy euro. Kolejnym obszarem finansowanym z KPO będzie finansowanie gospodarki, zwiększanie jej odporności i konkurencyjności. Tutaj będzie finansowana między innymi reforma tworzenia warunków do transformacji w kierunku przemysłu 4.0, co dla uczestników forum myślę, że jest jedna z ważniejszych reform, jeden z ciekawszych tematów. Dalej też wzmocnienie potencjału sektora nauki we współpracy z przedsiębiorstwami, transfer wiedzy i innowacji do gospodarki i zwiększanie potencjału innowacyjnego przedsiębiorstw w obszarach, sektorach kluczowych dla rozwoju polskiej gospodarki. Wartość tego obszaru w KPO to prawie 4 miliardy euro. Finansowana będzie również zielona energia i zmniejszanie energochłonności, tutaj ponad 6 miliardów euro, zwiększanie dostępu i wzmocnienie jakości funkcjonowania systemu ochrony zdrowia, w tym e-zdrowotne projekty o wartości ponad 4 miliardów euro i zielona inteligentna mobilność z dużym komponentem cyfrowym blisko 6,5 miliarda euro. Jeśli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy, to minimum 20% z tego dużego budżetu powinno trafić do projektów cyfrowych. I jeszcze jedno źródło to będą dodatkowe środki, dodatkowe pieniądze do programów operacyjnych obecnej perspektywy. To będzie ponad 2 miliardy euro dla Polski, z czego do programu cyfrowego ma trafić 300 milionów euro. Mają to być projekty, które będą doraźnie niwelowały problemy wynikające z pandemii i jej skutków. Chciałbym jeszcze powiedzieć trochę więcej na temat kontynuacji programu Polska Cyfrowa. Tutaj, tak jak w tej perspektywie, będziemy finansować infrastrukturę telekomunikacyjną najnowszej generacji. Chodzi o umożliwienie powstawania nowych usług, które przekształcą takie sektory gospodarki jak transport, zdrowie, produkcja, energia, rolnictwo, środowisko, wprowadzając te sektory w erę internetu rzeczy. Myślimy też o finansowaniu tutaj w tym bloku projektów związanych ze Smart City, z inteligentnymi wsiami i dążenie, tak jak było to dotychczas, do niwelowania różnic w dostępie do infrastruktury pomiędzy obszarami miejskimi i wiejskimi, szukając korzyści i szans dla tych obszarów na rozwój gospodarczy. Mimo ciągłej poprawy na tle pozostałych państw członkowskich UE nadal plasujemy się wśród krajów, które charakteryzują się niskim poziomem cyfryzacji i penetracji e-usług, dlatego będziemy finansować projekty z obszaru e-administracji, pozwalających na odciążanie obywateli w realizacji procedur administracyjnych. Kontynuowana będzie interwencja na rzecz e-zdrowia w tym programie, projekty dotyczące rozwoju elektronicznej dokumentacji medycznej, zapewnienia wymiany danych pomiędzy podmiotami, a także wdrażania innowacyjnych rozwiązań w ochronie zdrowia.
Kolejnym tematem kontynuowanym będzie wsparcie dla rozwoju gospodarki opartej na danych. Tutaj będziemy finansować zapewnianie podaży dostępnych zbiorów danych o wysokiej jakości, usuwanie barier związanych z wykorzystywaniem tych danych, finansowanie ich dzielenia i wspieranie kompetencji na rzecz udostępniania czy też wykorzystywania danych. Nowym, może nie do końca nowym, ale bardzo ważnym, coraz ważniejszym obszarem jest cyberbezpieczeństwo i tutaj ono uzyska, znaczy tutaj cyberbezpieczeństwo będzie na pewno jednym z jednych ważniejszych tematów tego programu. I też planujemy nową interwencję na rzecz wsparcia rozwoju współpracy międzysektorowej w obszarze cyfryzacji, obejmującej administrację publiczną, przedsiębiorców, uczelnie i podmioty nauki. Jakoś reasumując moją wypowiedź, chciałem powiedzieć, że nowe fundusze na lata 2021-2027 na pewno będą szansą, czy są szansą dla polskiej gospodarki i społeczeństwa do odbudowy po pandemii, na uzyskanie większej odporności na być może przyszłe kryzysy, a niewątpliwie uważam, że cyfryzacja jest najważniejszym narzędziem do osiągania tych wszystkich celów. Przed nami, również uczestnikami, wieloma uczestnikami dzisiejszego forum, myślę, że jest duże wyzwanie, żebyśmy w sposób efektywny potrafili te pieniądze wykorzystać. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie i życzę Państwu, uczestnikom sukcesów i udanej konferencji. Bardzo dziękuję.